Procedura wound packingu na przykładzie rany ciętej. Punkt pierwszy to standardowo lokalizacja przerwanego naczynia krwionośnego. Należy zrobić to palcem, wsadzić go do rany i mocno ucisnąć. Jeżeli mamy taką możliwość, warto jest najlepiej z użyciem gazy jałowej wysuszyć całą ranę, wychlapać krew na zewnątrz, po to, żeby mieć pewność, że uciskam dobre naczynie wystarczająco mocno i że krew nie wypływa z innego naczynia krwionośnego. Po osuszeniu rany, używając środka opatrunkowego, w tym wypadku będzie to bandaż elastyczny, ale świetnie sprawdzi się opatrunek hemostatyczny albo gaza skompresowana, muszę wypełnić całą jamę rany. Zacznę od tego, że na początku bandaża skręcę sobie małą kulkę, potocznie zwaną powerballem. Tą kulkę jednym szybkim ruchem wsadzę dokładnie w to miejsce, w którym przed chwilą uciskałem przerwane naczynie. Następnie pozostałym bandażem wypakuję od środka całą szerokość rany. Kiedy poczuję, że do rany nie zmieści mi się już ani kawałeczek bandaża, kolejnym krokiem będzie jednoczasowe wyciągnięcie palca uciskającego powerballa i dopchnięcie go bandażem. Wykonałem tą czynność, dopycham jeszcze, nie zwalniając ucisku. Kiedy w stu procentach wypełniłem całą ranę, kolejnym krokiem będzie zrobienie tak zwanego grzybka na zewnątrz rany z kilku warstw bandaża. Następnie opieram się całym ciężarem ciała na ranie i uciskam przez dziesięć minut. Po dziesięciu minutach zabezpieczę ranę opatrunkiem uciskowym.